Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Jak widzicie, kolejny film z koszenia jęczmienia, tak jak ostatnio. Kończymy ten kawałek, co nie udało się skosić. Chociaż nie wiem, czy z tego filmu coś wyjdzie, bo właśnie dron wpadł mi w drzewo, gdzieś się zaplątał i spadł. Także mnie czeka wycieczka, nie wiem, jak nawet mam tam dojść. Także jeśli się coś uda i odzyskać tego drona, to będę wam nagrywać. Jeśli nie, to teraz znaczy, że dron jest w drzewie, na drzewie, ja razem z nim może i filmu nie będzie, ale nagram chociaż wstęp. Także do zobaczenia później. Dobra, jak widzicie, dron cały i zdrowy.
A nagrałaś, że zgubiłaś? Co zrobiłaś?
Tak, tak, przyznałam się.
Przyznałaś się? Ale bardzo wysoko był.
Bo wiecie, on wisiał na drzewo, ale potem spadł na ziemię.
No.
Spadł z tego drzewa. Ale cały i zdrowy, także uwaga, możecie oglądać ujęcia z drona. Dobra, to teraz już poważnie Kamil może wam opowiedzieć, co i jak tutaj z jęczmieniem, nie?
Ty już zaczęłaś? Nagrywać?
Dam szansę dzisiaj tobie się wypowiedzieć.
Ale już zaczęłaś? Tak dalej?
Tak, tak, tak.
Nagrać? Dobra. No to co, kończymy ten jęczmień, co zaczęliśmy od zeszłym tygodniu, minął tydzień. Nie jest on jeszcze taki stuprocentowy, ale też nie wiem nawet ile wilgoci będziemy za chwilę badać. Są jeszcze zielone kosy się trafiają na ścieżkę, ale to już nie ma co dłużej czekać, bo widzicie tutaj akurat w miejscu jesteśmy, gdzie jest dołek. Sobie zbadamy wilgotność i pewnie pojedziemy najwyżej tam, wiecie, przedmuchamy sobie dmuchawą, podłączymy, bo ile tam mamy czekać, zapowiadają jeszcze jakieś deszcze, szkoda tego jęczmienia, jakby miała przyjść jakaś nawałnica. No i trzeba słomę balotować, nic nie balotowałem, bo od zeszłego tygodnia
No właśnie, nic. Tydzień temu skosiliśmy tamten kawałek i wszystko stoi.
i nic.
Miał być na drugi dzień filmik z balotowania i wszystko stoi do teraz, cały tydzień.
No, wtedy zaczęło padać, cały tydzień w sumie tak padało, nie? Raz padało, raz słońce, raz padało i tak do tej pory. Teraz zapowiadają niby Nie wiem, niby jutro też tam się coś chmurzy, ale czy to będzie? Zapowiadali też kilka dni ciepła, a teraz znowu że deszczyk. Zobaczymy, co będzie z tą pogodą. Jak się uda, to chcę jutro jechać balotować, więc może się uda nagrać coś. Chciałem też tą słomę przerzucić, to co było skoszone w zeszłym tygodniu z grabiarką, ale za chwilę zobaczę, czy to warto, czy nie warto. No, albo jutro zobaczymy po prostu, jak będzie przed balotowaniem.
A powiem wam, że dzisiaj kosimy tylko dzięki mnie. Słuchaj, uważaj czemu.
Co kosimy?
Że kosimy tylko dzięki mnie dzisiaj. A wiesz czemu?
Czemu? Nie.
No bo słuchajcie, byliśmy wczoraj kupić wakacje i kupiłam wakacje i powiedziałam: Kamil, to teraz tylko żniwa i jedziemy na wakacje. No i co? I na drugi dzień Kamil dzwoni, że jedziemy na żniwa. No i komu podziękuj? Komu podziękuj, no?
Chyba tobie, nie?
No.
Kosimy też teraz, bo kombajnista mówi, że chcą już przekładać stół do rzepaku, chcą ruszać rzepaki. Prawdopodobnie pojutrze może, dzisiaj mamy co, w środę, nie? To może w sobotę, niedzielę, może piątek.
Tak.
Będziemy próbować kosić, jak się pogoda nie zmieni i zobaczymy. Zobaczymy, co będzie z tych rzepaków.
Jak ty możesz pracować w laczkach, powiedz mi?
Rzepaki
Ja nie rozumiem tego w ogóle.
najlepiej się robi laczka.
Jak w laczkach? Nogi, jak w tym biegasz po polu? Nogi poharatane, ja nie wiem.
Za dzieciaka były bardziej poharatane nogi, teraz człowiek się przyzwyczaił trochę.
Jeszcze w laczkach, no błagam, czy ktoś inny też chodzi w laczkach? Jeszcze w skarpetkach?
Jeszcze jakby nie było skarpetek, to by było ok, nie?
Nagrałam to. Nagrałam to po prostu żenua. Powiem wam, że na jęczmieniu już byłam w zeszłym roku tutaj u Kamila, ale na rzepaku jeszcze nie byłam, na tym takim czarnym złocie, jak to mówią, jak to tak ładnie wygląda. I właśnie jestem tego najbardziej ciekawa w sumie na tych żniwach, bo właśnie nigdy nie byłam jeszcze, w ogóle nie widziałam tak rzepaku, tych ziarenek, jak to wygląda. Może to brzmi jakoś głupio, ale no nigdy nie miałam okazji tak zobaczyć. Pomóż mi.
Tam masz nóżkę, możesz stanąć.
Pomóż mi.
A i tak, nagrywa jeszcze i chodź. <laughs> Mamy już pierwszy zbiornik wysypany. Możecie sobie zobaczyć na tej przyczepce naszej. Powiem wam, że dobrze, że mamy tą przyczepkę, bo mielibyśmy problem odwieźć od takiego kombajnu. Od Bizona to sobie poradziliśmy samym tandemem, tylko mieliśmy dwie sztywne na dosypanie, w razie czego w tym czasie ja okręcałem, więc spokojnie można było sobie z tym poradzić, ale teraz by było naprawdę bardzo ciężko, więc taka przyczepa jest bardzo, bardzo dobry zakup w sumie, zwłaszcza że miałem 60% zwrotu modernizacji, więc ona będzie, mam nadzieję, że do końca mojego życia jeszcze dłużej wytrzyma. No,
No właśnie, nie kupimy. Jak już zostanę żoną, to już nie kupimy.
to już przed ślubem trzeba zdążyć jak najwięcej nakupować, tak?
Pamiętaj. <laughs>
Nie, żartuję. A chciałem jeszcze wam powiedzieć, że pierwszy raz będę miał tutaj niezłe balotowanie, <laughs> ponieważ te pole jest na dwa razy koszone, więc jest przy drodze, później jest na pośrodku pola odcięcie, później jeszcze dzisiaj, nie dzisiaj nie zrobił przycza, ale tam przy rowie, więc
To znaczy, że jeden najpierw jest prosto, a potem jest w drugą stronę?
poprzeczniak taki, nie?
Aha.
Są. Więc są trzy poprzeczniaki, jeden przy drodze na początku pola, jeden w środku i drugi na przyrowie, więc będę miał tutaj niezłe No, będzie dużo jeżdżenia i się denerwowania trochę, zwłaszcza tą presą moją.
Ale dużo roboty, nie? W ogóle dużo to pole. Ile to jest hektarów?
Tu jest 7. Stanowisko z zeszłego roku tutaj był rzepak, więc ten jęczmień tutaj fajnie na tym stanowisku urósł, chociaż tak jak powiedziałem na poprzednim odcinku, szczerze mówiąc, liczyłem na trochę większy plon. My większość, cały jęczmień koło 7, bo nie jesteśmy w stanie określić dokładnie, bo nie chcemy sprzedać ten jęczmień.
7 ton było, jak ktoś nie oglądał. A jak nie oglądał, to niech ogląda.
Zważyłem przyczepy, bo byliśmy z dwiema tandemem i tą dużą na skupie i wiemy, ile ważyły mniej więcej, więc możemy sobie mniej więcej określić ten plon między 7 i 7,5 tony, ale w stanie dokładnie nie jestem określić. My to sprzedajemy wszystko, więc pewnie jak sprzedamy, dopiero wtedy będziemy mogli sobie określić, jaki ten plon wyszedł. Cena już spadła niestety w zeszłym tygodniu, jak sprzedawałem, było to 1250, dzisiaj już jest 1180 netto oczywiście.
No nie ruszaj mnie tą nogą na tym, bo
Co ci ruszam na podejście? Denerwuję się. <laughs> No, tutaj liczę, że to, co dzisiaj kosimy, trochę nabije nam ten plon. Tu jest dużo dołków, przy rowach trochę ten jęczmień wygląda lepiej. Ale mówię, no spodziewałem się większego. Widać teraz, jak się w pole wjedzie, dopiero gdzie na górka jest tej słomy bardzo mało, bo tam jest naprawdę poprzypalany ten jęczmień. Ale nie. Zaraz będzie sypać, chyba teraz nawet.
będzie padać czy nie będzie?
Kurzy się trochę, nie?
No.
Byłem na kombajnie, chciałem tester sobie zbadać wilgotność, ale niestety kombajnista nie ma, zostawił w domu, więc nie badamy dzisiaj, ale się kurzy mocno, więc pewnie w dotyku też czuć, że jest suche, więc a to jak jest dobre, to testery tak naprawdę nie są potrzebne, to od razu idzie wyczuć, że jest ok, nie?
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on
Dobra, stary, ile mamy przyczepek?
Ile dzisiaj namóciliśmy? Mamy jedną dziesiątką, ale obsypaną bardzo mocno. Jest już pełna tata właśnie z nią jedzie. I ona tam liczę, że będzie ponad 9 ton. Ostatnio miałem takie równo z burtami, było 8900. Tutaj będzie, jest mocny czubek, więc około 9 ponad. No już jedną wysypaliśmy tandemem, a to jeden zbiornik, to tam na ten zbiornik ile tam, że 3 tony może być, 3,5, bo jęczmień jest lekki, wiadomo.
Ujej.
No i tutaj mamy zbiornik wysypany, jedziemy wysypać, bo tam jeszcze będziemy musieli przyjechać, na dziesiątce zostawiamy, a tu jeszcze będziemy musieli przyjechać dosypać po prostu zaraz. Więc jedziemy trochę usypać.
Ej, wygląda w okularach jak pszczoła.
Trochę.
Nie widzisz?
<laughs>
Nie, jak taka pszczoła, jakby miała takie te gałki oczne.
Albo mucha.
O, albo taka mucha, takie gałki oczne jak mucha.
No. No, trochę tak. Właśnie sypiemy do wina. Możecie zobaczyć, trochę nam się porozsypywało, bo ten sposób to jest do bani, to robimy teraz, ale mówię, w przyszłym roku tutaj będzie wylany beton, żeby można sobie tandemem spokojnie podjeżdżać pod ten klosz do tego. Będzie wszystko podniesione, więc mam nadzieję, że będzie dużo lepiej. A ten rok jeszcze pomęczymy, pozamiatamy to i będzie dobrze, miejmy nadzieję. To ruszamy do Co nagrywasz?
Pokaż, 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 już nagrałam, trudno.
Ja tu głupoty gadam.
Pokaż, kochanie, jak się cieszysz na tą ilość balotowanka, nie? Niech jeszcze się presa psuje jak w zeszłym roku.
Zatka zepsuje, jeszcze siatka niech nie owija, no.
A strach.
Ale będzie czad.
Ale będzie się działo.
Ale będzie czad. <laughs> Dobra, skończyliśmy. Udało się skończyć. Kombajnista właśnie czyści ciągnik i zaraz będziemy... Ciągnik. Kombajn i zaraz będziemy składać. Także co, kończymy na dzisiaj. Jutro szykujemy się na balotowanie. Pojutrze może na koszenie rzepaku, także dużo przed nami, dużo filmików. Także jeśli nie subskrybujecie, to subskrybujcie, bo ja zawsze zapominam o tym powiedzieć. A jeśli oglądacie, to możecie nas tak wesprzeć. Także co, widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia.